Siema, dzisiaj odcinek e, Freak Fights, na kanale Freakfights T V, Grube Gadki z Maćkiem Ratajem.
Siemaneczko.
Siema. E, kojarzę cię z konferencji High League. Wiem, że trzymasz z tiktokerami.
Tak. A ja widziałem, że wy robiliście wywiad z elitą naszą.
Twoja... Próbowaliśmy się tam do ciebie dobić przez kilka osób. Powiedz mi tak, bo do High League już w sumie mało czasu.
Tak.
Przygotowania pełną parą.
No teraz złapaliśmy akurat właśnie po treningu. Można powiedzieć, że to jest taki ostatni ciężki trening i teraz już robimy tylko tam dynamikę, szybkość i łapanie tej świeżości.
E, Okej, e,
Czyli można powiedzieć, że już jestem po okresie przygotowawczym, zostaje tak zwany ten ostatni szlif, więc na dziesięć dni no to już, już, już jestem zadowolony, że już to wszystko za mną.
okej. Masz bardzo mocnego przeciwnika, z tego co wiem, Meduza.
Zgadza się, zgadza się.
Generalnie kandyduję do roli najlepszego polskiego dziennikarza, tylko że ja trochę czytam i mniej więcej wiem o ludziach, ale zastanawiam się właśnie, czy z Meduzą, czy nie.
No. No.
Z Meduzą. Nie boisz się trochę jego ciosu? Bo widziałem, że on gdzieś zamknął chyba boksera lewą i prawą ręką.
No wiesz, no gdybym się bał, to bym nie podpisywał kontraktu i, nie, i wiesz, no to nie, nie, nie mam takich obaw, wiesz co, tak jakby no ten okres teraz przygotowawczy był na tyle ciężki, że jakby nie miałem czasu na zastanawianie się na temat, czy to bać się, czy się nie bać, czy stresować się, czy się nie stresować. Jest rutyna, są sparingi, e, robiłem z dużo cięższymi chłopami od niego, za każdym razem, nie wiem, dostawałem cios, nigdy nie miałem żadnego knockdownu, nigdy nie miałem knockoutu, więc no nie wydaje mi się, żebym miał szansę mnie znokautować.
Ty miałeś jakiś konflikt z tego, co się dowiedziałem, dowiedzieliśmy, z Kasjuszem Życińskim.
Tak, zgadza się, z okazją, tak.
I teraz pytanie, czy między tobą a Meduzą też jest jakiś konflikt, czy to jest walka typowo sportowa?
Nie, wiesz co, raczej nie jest tak, żebym pałał miłością do niego, lubił go, tego Meduzę. Gdzieś tam nie podobało mi się parę rzeczy, które w internecie wypowiedział na mój temat i, i jak dostałem propozycję, że właśnie z nim będzie ta walka, to powiedzmy pięć sekund się zastanawiałem i dobra, podejmuję to. Bo po prostu gdzieś tam, no nie darzę go sympatią, no ale na pewno to nie jest takie, no jak w zasadzie jak wtedy z Kasjuszem miałem taki prywatny konflikt, gdzie w chuj go w tamtym momencie nie lubiłem, no to, no to z Meduzą tak nie jest. No. No można powiedzieć, że bardziej gdzieś tam, no sportowy to jest pojedynek, tak bardziej pod tym względem, nie?
Okej, dobra. Okej, okay. Freakowy, bo jest to twój drugi debiut, trzeci.
Trzeci. Trzeci. Trzecia walka to będzie, ale debiut w organizacji High League.
Trzecia walka. Właśnie, do, do tego przejdziemy później, do właśnie High League.
Wcześniej miałem dwie walki na Fame M M A.
E, walczyłeś z Trollwanem, wygrałeś jednogłośną decyzją sędziów.
Zgadza się. Tak. Tak.
To wiem. Poprzednia, bo to, i to była druga walka.
Tak.
A pierwsza walka?
No właśnie z Don Kasjo.
A z Kasjo.
No tak.
Dobra. I ty tam?
No to jak ty się kurwa przygotowałeś?
No, średnio. Ogólnie Kasjo jest taką chyba osobą, która Dużo wygrywa, nie? Tak tak patrzę po nim, ale ostatnia walka mu nie poszła, <laughs> z tego co, z tego co wiem.
No, dużo. <laughs> Zajebiście. Tak, ostatnio nie poszło, no. No.
Szkoda, znaczy szkoda. Mogło być fajne widowisko później. Na co kładziesz największy nacisk na treningu?
Wiesz co, no wszystko można powiedzieć, nie? Tak, żeby właśnie być przygotowanym, bo on dużo parterowo trenował, żeby właśnie też w parterze wiedzieć, jak się odnaleźć, żeby nie panikować, jak się znajdę w parterze na zapasy, żebym nie doprowadził mnie do tego parteru, na stójkę, no no wszystko. No to nie jest tak, żebym tak jakby miał jeden plan, tak jak na przykład właśnie z Kasjuszem było, że właśnie nie można się w nim bić w stójce i trzeba schodzić do parteru i głównie to trenowałem tutaj, nie tak jakby wszystko, można powiedzieć. Mało o ofensywnych technik kończących w parterze robię, o, bo to mi raczej nie wyjdzie, bo on ma zaplecze parterowe, ale no defensywne, czy tam obronę przed tym, czy ogólnie zapasy, czy cała stójka, no to wszystko jest, czyli wszechstronnie można powiedzieć.
Okej, jeszcze się tutaj sposiłkuję. Czy twoje dotychczasowe doświadczenia z tych walk w jakiś sposób przełożyły się na przygotowanie do tej konkretnej walki?
No. Oczywiście, każda taka walka jakby poprzedzona jest okresem przygotowawczym. Za każdym razem ten okres przygotowawczy jest lepszy, przynajmniej w moim przypadku. No i no jest cięższy przez to, tak jakby ja wchodzę lepiej przygotowany.
Okej. Z tego co wiem, korzystasz z usług fizjoterapeuty.
Tak, zgadza się.
Co tam działacie? Masz jakieś problemy z, z nie wiem, czy z, z nogami?
<laughs> A skąd masz takie info? <laughs>
No nie, no po prostu mam.
E, powiem ci, że w ogóle tak mam właśnie do niego jechać teraz.
A.
Ale ten, ale w chuja leci i nie odbiera <laughs> telefonu, więc nie wiem, czy korzystam.
No to taki fizjoterapeuta.
Nie, nie, wiesz co, no tak ogólnie po prostu, wiesz co, akupunktura, masaż rozluźniający. Na całe szczęście przez całe przygotowania nie miałem żadnej kontuzji, więc nie musiał się czymś konkretnym zajmować, tylko po prostu przy tych, no teraz robię siedem treningów w tygodniu, więc tak jakby to jest takie obciążenie dla ciała, że po prostu czasami ten y, jakiś taki mikrouraz musi po prostu ten fizjoterapeuta wkroczyć i rozbić, no więc to jest na takiej zasadzie nie, że mam jakieś tam, nie wiem, kontuzję czy coś, że on po prostu mi to zalecza, na szczęście tylko jakieś takie drobne mikrourazy, czasami coś, nie wiem, łokieć zaboli, czasami plecy, ale to praktycznie dwa dni mija i, i luzik.
Rozbić po prostu jakieś tam... Czyli takie profilaktyczne po prostu, żeby siedem treningów w tygodniu codziennie, czy kilka na przykład razy dziennie?
Tak, tak, profilaktycznie po prostu. Tak. Codziennie. Nie, codziennie chyba, że na przykład, no nie wiem, była konferencja, no to w dniu konferencji nie zrobiłem, no to na przykład e, dzień wcześniej zrobiłem dwa. W jeden dzień, żeby po prostu te siedem było utrzymane.
Okej.
W tym tygodniu, czekaj, co my mamy dzisiaj?
Czwartek.
Czwartek, no to pięć, pięć zrobię w tym tygodniu tylko, no. To już takie luźniejszy będzie ten tydzień, bo już jest właśnie łapanie tej świeżości, nie?
W poniedziałek druga konferencja jest, nie? Z tego co, co wiem.
Ta, no w poniedziałek też nie zrobię w takim razie, no. No to już będzie rozjazd.
No, no to... A, widzisz, widzisz?
<laughs> Nie, ten ostatni tydzień to już w ogóle będzie taki, no bo my do tego Gdańska już czwartek musimy być.
E... O!
A nawet nie wiem, czy wcześniej nie musimy, bo klip kręcimy, no, jeszcze.
No proszę.
No.
Właśnie zastanawiam się, jak to będzie organizacyjnie wyglądało, no ale...
Czwartek przyjazd zawodników, piątek jakiś tam media trening i sobota dzień walki, nie?
Piątek pewnie też ważenie?
Piątek ważenie i media trening zazwyczaj w jeden dzień jest, nie?
Okej.
Która jest twoja walka w kolejności?
No najwyższa z męskich wszystkich, no, czyli dziewczyny, co-main event, czyli dziewczyny Lil Masti z tą Brodnicką Ewą i walka wieczoru Lexi i Natsu.
Najwyższa z męskich. Mhm. W zestawieniu Bratan kontra Narcyz.
<laughs> No to jest, no oczywiście, że Narcyzowi, no bo to mój ziomek, wiadomo.
Kibicujesz bardziej? Czyli czyli elita.
<laughs> No i fajnie też, no bo wiesz, ten brat jest taki pewny siebie, no to ja lubię tak zawsze takim, to, tak, tak, to taki tak, tak, no, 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 jest fajne.
Generalnie zaskoczyć, bo to, to może być zaskoczenie, nie? Wydaje mi się, że większość ludzi stawia właśnie na Bratana, ze względu na to, że no...
Myślę, że dziewięćdziesiąt procent stawia na Bratana, bo jest taki pewny siebie, no ma tą sylwetkę, no ale sylwetka nie walczy, więc to akurat.
Dokładnie. E, Patrzyłem na obstawianie, na bukmacherkę typową i nie masz wysokich tam not w sumie.
No. No prawie najniższe <laughs> mam.
Nie myślisz o tym, żeby postawić, żeby udowodnić ludziom i przy okazji zgarnąć trochę hajsu?
A ja nie mogę, ja nie mogę, nie można, no.
Nie można?
To jest z bookmacherami takie, że nikt tak jakby z rodziny twojej nie może, nie?
Myślałem, że można. Sąsiad?
A, sąsiad. <laughs>
<laughs> Powiedz mi, bo ty generalnie w, w social mediach twoja dziewczyna bardziej chyba jest rozpoznawalna niż ty.
No. No troszeczkę bardziej, bo to bardziej przez TikToka. Znaczy, o tak, moja dziewczyna wygrała Projekt Lady, to już dało jej dużą gdzieś tam rzeszę fanów, odbiorców w social media, to z stu tysięcy chyba jej dobiło wtedy.
No właśnie, to wiem.
I później ruszyła bardzo mocno z TikTokiem, jej Content Lady naprawdę ma tam po miliony oglądnięć tych filmików.
Wyświetleń, no, no, no.
Tam największy filmik ma trzy i pół miliona, czyli no można powiedzieć, że jest już pełnoprawną TikTokerką. My działamy na TikToku od lutego. No tam czterysta tysięcy wbiła, to nie jest tak dużo, no ale po wyświetleniach to ma praktycznie, no nie znam nikogo, co miał większe wyświetlenia.
Ja na przykład mam dwa TikToki, które przebiły milion. Dwa.
No, no to spoko.
Także to już, to już jest coś, ale wyśw- ale no.
No ja też mam dwa akurat, no jeden ma półtorej miliona, jeden ma milion, nie, nie ma jednego, jeden ma trzy i trzy miliona, o. Nie, mamy tak, jeden ma półtorej miliona, jeden ma trzy i trzy miliona i jeden ma dziewięćset pięćdziesiąt tysięcy.
O kurde. Ale ty nie, nie bawisz się chyba aż tak w TikToka, nie?
Nie, nie, robię, robię, no, no, tylko że no jej trochę lepiej tam idzie, bo jakby najważniejsze jest, żeby mieć ten swój jakiś tam oryginalny pomysł, no.
Też. Content, no.
Ale ja też, no, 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 mi też urosło konto przez to mocno, więc to na pewno.
I w ogóle kobietom chyba jest łatwiej w social mediach, nie? Nie czujesz się trochę jednak przez to w cieniu jej?
Nie, bo ja mam też, przez to, że mam te walki, to ja jestem dużo bardziej na świeczniku, <laughs> więc idealnie się uzupełniamy pod tym względem.
No w sumie tak. W ogóle nie, jakaś drama była, nie? Przez to.
Aczkolwiek powiem ci, że tak, był taki moment, że ona najpierw miała mieć walkę na High League, a ja miałem nie mieć. I wtedy już mówię, kurwa ty, no ona będzie robić muzę, mieć walkę, rozwija TikToka, ten, mówię, ja pierdolę, ja nic, nie?
A ty nic.
No, ale okazało się, że ona nie ma walki, ja mam walkę, więc tak jakby to się tak fajnie gdzieś tam wyrównało, nie? Moim zdaniem taki balans jest też bardzo potrzebny, no bo też by było trochę chujowe, że ona wszystko robi, a ja nic. No to też wiadomo, pieniądze, wszystko, no to wie o co chodzi, nie?
No tak. E, Była duża fala hejtu na to, że zaproponowałeś walkę Maluby z dziewczyną Meduzy.
No. No. A czy ja wiem, czy to hejt taki był?
Tak ludzie tam podobno coś tak niezbyt zareagowali na to.
On... Nie wiem, czy to akurat nie, nie, nie ten, nie odebrałem tego w jakoś personalnie, nikt mi nie napisał żadnej wiadomości, więc nie wiem, no ale czemu, no tak wiesz, tak jakoś mi się po prostu skojarzyło, że on ma tą dziewczynę, która gdzieś tam się chciała przebić, żeby takie zestawienie zrobić, no ale od razu zabronił tam jej <laughs> cokolwiek robić, więc mówię, no dobra, nie, no.
No, no szkoda. A mogłoby być fajnie, gdyby wyszło.
Ale taki luźny pomysł, to nie było, żebym sobie to zaplanował, tylko tak, a dobra, to on ma dziewczynę, to dobra, niech będzie, tak, nie? To nie było jakby za bardzo, wiadomo. Nie wiem, planem moim to nie było, tak, żeby jakiś tam konflikt, żeby tu mieszać dziewczyny czy coś, nie?
Wracając. Okej. Ale to, to by mogło być spoko, jeżeli ty i ona byście walczyli na tej samej...
Ale i tak dałem jej trochę fejmu, bo od razu ją zabrali na wywiad, od razu wywiady, wiesz, no to i tak trochę na nią skapnęło, więc nie, niech tam, niech powinni się cieszyć, że trochę.
No. To fajnie to by wyglądało właśnie, jeżeli para by walczyła kontra jakiejś innej parze, nie?
No właśnie, ta, ta, no.
To, to chciałbym coś takiego zobaczyć, albo właśnie walki w ciemno.
No, no właśnie.
Ciekawi mnie, kiedy dojdzie do tego momentu, że będzie walczył facet z dziewczyną.
No.
To dojdzie to na, to na pewno, patrząc po tym, co się dzieje.
Dojdzie na pewno, dojdzie, no, no. No ale ogólnie, żeby para jed, na jednej gali walczyła. No i my chcieliśmy to zrobić właśnie na High League, żeby para walczyła na jednej gali, nie?
Tak, to już jest. Bo nie było czegoś takiego do tej pory.
No nie było nigdy, właśnie to było zajebiste. No ale że ona tam nie znalazła przeciwniczki, sześć dziewczyn miała mieć... By, rozmawiali z sześcioma dziewczynami w jej sprawie, ale przez to, że ona jest taka wysoka, no nie wiem, pewna siebie, czy nie wiem, jak jest odbierana w mediach, e, to wszystkie dziewczyny odmawiały albo jakichś chorych pieniędzy, no ponad stan żądały, więc jakby finalnie nie znaleźli tej przeciwniczki.
Ale no. Kto wie, może niedługo.
No, no, no musi tam już zobaczyć, kurde. No i zaczęła się, wiesz, zaczęła opłacać trenera, treningi, to nie są tanie przygotowania.
No to wiem.
Już miała ten okres, no tam dwa czy, czy nie, trzy miesiące normalnie, to już wiesz, to już niektórzy po takim czymś już normalnie do walki wychodzą, nie?
No.
Więc, więc no po, powinni coś tam, to niech po miesiąc, no tak, tak, no, no i wyszli, no, no właśnie.
No patrząc na Władka Bleckiego po miesiącu, no właśnie, więc i wyszli, nie? To jest w ogóle wow. E, wracając, ty brałeś udział w Ex na plaży? Dobrze kojarzę?
Tak, jeszcze eks na plaży, tak.
Dobra. E, twoja dziewczyna brała udział w Projekt Lady.
No. Tak.
Czy przeszedłeś szybki kurs dżentelmena w domu?
<laughs> Tak.
Przeszedłeś.
Tak.
Bo ciężko było?
Nie. <laughs> Nie, ja mam tak akurat, yy, tak, tak, nie, tak wbrew pozorom tego gdzieś tam, gdzie moja postać kreowana jest w mediach, to raczej na co dzień jestem dżentelmenem.
Że jesteś dżentelmenem.
<laughs>
Okej. E, tak kończąc ten szybki wywiad, bo to jest, to są typowo freakowe pytania, nie będę cię pytał nie wiadomo jakie nie wiadomo rzeczy.
No. No. Ale nawet wolę, bo powiem ci, że jak są takie normalne wywiady zazwyczaj, tak jakby nie, że ciężkie, ale te pytania się zajebiście powielają, szczególnie jak masz na przykład po gali dziesięć tych samych gdzieś tam pytań, to dzisiaj nie chcesz o tym gadać, nie?
E, ciężkie to jest. Tak. Ty byłeś na Elite Fighters?
Tak, tak, byliśmy, byliśmy.
Właśnie, bo widziałem Malubę, my tam też byliśmy, no i Body Christ, który co chwilę odpowiadał na to same pytanie, nie?
Tak.
I mówi, że już jest zmęczony tym, no ale...
Tak, tak, tak było. Tak było, tak było. No, no przynajmniej się zmęczył, bo w walce się nie namęczył.
E, no nie na Ostatnie pytanie. E, odpowiesz, nie odpowiesz, to już twoja sprawa.
No.
Czemu zmiana federacji?
Federacji. To było akurat pytanie, które bardzo dużo razy dostałem, więc to ci mogę powiedzieć, że po prostu yy, Kurde, no i wiesz co, w Fejmie swój okres, jaki tam miałem, był bardzo fajny, gdzieś włodarze wszystko bardzo w porządku się zachowywali, e, warunki finansowe, wszystko było ok.
Dobra.
Tylko później już taka lekka zamuła się zrobiła, tu tam jeden rywal nie wypalił, później oni tak, że tu trzeba, ale tu z kimś dymę, ja wiesz, na siłę jakichś dymów nie będę robił, nie wiem, druga, trzecia gala, już wiesz, zaczyna się opóźniać. No i mówię, kurde, no pojawiła się ta High League, byłem na początku właśnie z nimi pogadać w sprawie Maluby. No i już tak z nimi parę razy usiadłem, zobaczyłem, że tak jakby z tymi włodarzami tamtymi się zupełnie inaczej rozmawia, tak jakby inny zupełnie kontakt jest, bo z tamtymi to zostałem, no masz umowę na maila, stawka i taka i taka i tyle, nie? A tu z nimi po prostu siedzimy, gadamy sobie, rozmawiamy, tak jakby ten kontakt mnie bardziej przekonał do tej federacji. No, zaproponowali mi tą walkę, menedżerka załatwiła to, żeby tak jakby kontrakt z Fejmem anulować.
Mhm.
No, no i mogłem podpisać ten, dali mi tu rywala, dogadaliśmy się na stawkę finansową i, i tyle. Tak po prostu naturalnie to można wyszło, że po prostu oni byli zbyt opieszali w tych swoich decyzjach, nic jakby konkretnego nie było, a tamci złożyli konkretną propozycję, konkretny hajsik, konkretny rywal, tu i tyle, tyle czasu i, i pykło. A że akurat zacząłem przygotowania właśnie, bo jeszcze w Fenie miałem jeszcze mieć propozycję z tym, z Murańskim, nie?
O.
I, i właśnie ten miesiąc już byłem w treningu i tak nagle ten Jóźwiak wyjechał na te wakacje, przestał się odzywać, mówię, kurwa, no co jest, już miesiąc zacząłem trenować, co teraz? I oni się zjawili akurat w tym momencie, mamy dwa miesiące, a trzy miesiące to jest taki idealny moment na przygotowanie, żeby zrobić.
No.
Mówię, dobra, robimy to, nie? I Murański poszedł tam do Elite, ja poszedłem do High League. No, no a co z Fejmem to dalej nie wiadomo, bo...
Dużo osób w ogóle uciekło, nie? Zauważyłem. Znaczy no, z Lil Masti odeszła, pan Pawłowski, ty, Meduza, Body Christ, w sumie, bo on też u nich.
Z Fejmu? Tak, tak. Tak, tak. Meduza. No, ale to tak, no, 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 to tak.
No ale to, to wiadomo.
Body Christ to taki bardziej niszo, niszowy tam, nie?
Na przykład chcieliśmy jechać do nich na konferencję, bo teraz był Fame jedenaście.
No, no.
Powiedzieli, że jesteśmy zbyt małymi mediami i nie chcą nas tam.
Co ty gadasz, to słabo, no, no.
To było mega słabe zachowanie.
No. Bo tak naprawdę nie wiadomo, czy małe media nie zrobią większego zamieszania niż jakiś duży kanał.
Właśnie. No ja na przykład przecież I am Vero dosiadłem ostatnio, nie? Na wywiadzie.
Co zrobiłeś, tak?
Tak, no to, to możesz sobie obejrzeć.
<laughs> Obczaję, no.
<laughs>
No nie, bo ja tak nie, nie śledzę wywiadów, bo to za dużo jest. Teraz się narobiło bardzo dużo.
Nie, mieliśmy taki szybki, szybki i tak na TikToku też w sumie wrzuciliśmy.
No, no.
Dobra, e, kończymy ten mega szybki wywiad. My się będziemy jeszcze widzieć w poniedziałek na konferencji pewnie, więc złapiemy się na ściance e, psychicznie przygotowany do konferencji?
Konferencji, no. A, ogólnie dobrze. No, do konferencji jeszcze nie, bardziej nastawiam się na walkę. Teraz do konferencji też muszę trochę odpocząć. O, do konferencji, wiesz, być takim, wiesz, ta, ta, tak, dokładnie o to chodzi.
Okej, okay. Wychillować się. Dobra, także pamiętajcie, zostawiajcie łapkę w górę, suba, a i śmieszny komentarz w sumie, bo lubię odpowiadać na wasze komentarze i zaproponujcie, z kim chcecie jeszcze kolejne filmy. Także wielkie dzięki za taki szybki wywiad.
Dobra, trzymajcie się, pozdrawiamy.
Tu macie nasze Instagramy i do następnego.
Tak.